Zapraszamy na czytanie performatywne TEOHIPHIP, czyli telechroniczna optymalizacja historii powszechnej hyperputerem według podróży dwudziestej z dzienników gwiazdowych Stanisława Lema. Ijon Tichy, kapitan żeglugi galaktycznej, podróżnik, odkrywca, nieprzeciętnie utalentowany oraz niezwykle u, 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 uparty indywidualista, ra, ra, racjonalista, sceptyk i niedowiarek, tolerancyjny, otwarty i cie, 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 ciekawy wszechświata, którego atrakcje poznaje często z narażeniem własnego zdrowia i życia. Tym razem staje przed szansą podróży w czasie i objęcia funkcji szefa programu TEOHIPHIP, czyli telechronicznej optymalizacji historii powszechnej hy, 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 hyperputerem, który zajmie się poprawianiem przeszłości. Czy przyszłość w roku dwa tysiące sześćset sześćdziesiątym pierwszym okaże się dla niego idyllą? Czy też będzie musiał zmierzyć się z bardziej teraźniejszymi pro, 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 problemami? Czy uda mu się dokonać wielkich czynów, opanować chaos związany z ma, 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 manipulacją czasem i poprowadzić ludzkość w nową, lepszą przyszłość? Właśnie na te pytania odpowie ten zabawny, błyskotliwy i zmuszający do, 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 do refleksji spektakl. Jedno jest pewne, nie ma do tej roboty człowieka bardziej odpowiedniego niż Ijon Tichy. Do zobaczenia w sie, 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 w sieci.